Hej, a więc dzisiaj przychodzę do Was z pielęgnacją moich włosów, ponieważ dużo osób się o to prosiło. A ja niedługo postanowiłam, że zetnę moje włosy, ponieważ mam już ich trochę dość i również chcę je trochę rozjaśnić, więc myślę, że to jest najlepszy moment, aby zrobić właśnie taki filmik w tym momencie, ponieważ jak widzicie, są one dosyć długie. Sięgają mi już dotąd, aż sama się zdziwiłam, jak je dzisiaj prostowałam, ponieważ zazwyczaj noszę je w wielkim koku na górze lub po prostu w kitce. Jak widzicie, mam tutaj pełno produktów i muszę Wam przyznać, że żaden z nich tak naprawdę nie jest kosmetykiem organicznym, naturalnym, tak więc jeżeli jesteście zainteresowani taką właśnie pielęgnacją trochę nie w stronę naturalnej, to od razu Wam muszę powiedzieć, że ten filmik jest dla Was. Pierwszym krokiem w pielęgnacji moich włosów jest ich mycie, ale nie tak naprawdę mycie, tylko odżywianie. Od jakoś początku tego roku zaczęłam stosować taką em, metodę, e, która po prostu mówi, aby najpierw włosy odżywić, później je umyć. E, ja tak naprawdę właśnie wcześniej zawsze używałam e, najpierw szamponu pod prysznicem już, a później nakładałam odżywkę, leżała u mnie jakoś tak dwie minuty i koniec. To się nawet tak sprawdzało, ale chyba jednak nie za bardzo. E, Teraz od kiedy zmieniłam tą po prostu metodę, to widzę, że moje włosy naprawdę zaczęły szybciej rosnąć, nawet nie szybciej rosnąć, tylko stały się takie po prostu jakieś bardziej, nie wiem, odżywione, nie wypadają mi, jak czeszę, to nie ma aż tak dużo tych włosów na szczotce, tak więc naprawdę mi się to świetnie sprawdza i tak samo mi się na przykład włosy też lepiej rozczesują. Um, tak więc zawsze, kiedy idę się kąpać, to dwadzieścia minut przed moją kąpielą, kiedy myję włosy, bo oczywiście ja włosy myję jakoś tak raz na trzy dni, ponieważ one mi się tak naprawdę nie przetłuszczają też nawet aż tak często, ale zaraz Wam powiem dlaczego też. Nakładam po prostu bardzo dużą ilość odżywki. Teraz akurat stosuję taką odżywkę tutaj z L'Oreala, jakaś Elvital, ale to tak naprawdę u mnie nie ma znaczenia, jakiej odżywki stosuję. Nakładam po prostu bardzo dużą ilość na same końcówki. Tutaj tak zaczynając od, od właśnie tej linii w dół. I ja ją tak zostawiam na dwadzieścia minut przed kąpielą. Czasami to się przedłuża do na przykład godziny, ale tak zazwyczaj to jest piętnaście dwadzieścia minut, muszę powiedzieć. I później właśnie idę pod prysznic, e, nalewam sobie ciepłą, ja tam nie patrzę się, czy to jest zimna, czy ciepła woda, po prostu u mnie obojętnie jaka chyba się sprawdza. E, myję włosy po prostu ciepłą wodą, ponieważ nie wystałabym pod prysznicem z zimną. E, myję te włosy i wtedy zaczyna się mycie, szamponowanie i wtedy ja po prostu szamponuję je na samej tutaj górze. Jakoś tak tylko raz w tygodniu muszę Wam powiedzieć, że myję tutaj te końcówki. Tutaj to po prostu myję um, tak naprawdę to, co mi zostaje z tego szamponowania górnego, więc tutaj tak naprawdę dużo tej piany nie ma. E, a takie dokładne mycie ich samych końcówek robię raz na tydzień. Teraz akurat stosowałam szampon tutaj właśnie taki z Balea.
Ale tak naprawdę to mówię Wam, jak dla mnie to jest totalnie obojętne. Czasami też stosuję ten tutaj szampon do włosów z łupieżem. E, go stosowałam, jak miałam jakieś chyba trzy miesiące temu łupież, ale to właśnie było, jak pojechałam do Polski, zmieniła, zmieniła mi się woda i wtedy akurat dostałam ten łupież, więc tutaj go stosuję, ale powie, powiem Wam szczerze, że on się idealnie sprawdza na włosy tłuste. Jak ja zaczęłam ten szampon stosować, ja, ja muszę myć, ja mogę myć włosy raz na trzy cztery dni nawet, naprawdę. Sprawdza się idealnie, jest on z Ziai, kosztuje jakieś sześć czy siedem czy osiem złotych, więc naprawdę niedużo. Eee, pachnie przepięknie. Och, tak niby pokrzywą, ale nie pokrzywą, nie wiem, co to jest, ale pachnie naprawdę ładnie i e, na przetłuszczające się włosy myślę, że sprawdzi się idealnie, muszę Wam go polecić. E, z czystym serduchem. E, tutaj mam kolejny szampon, też ten srebrny, ale ten szampon stosuję na, raz na jakieś dwa, dwa tygodnie. Widzicie, że on jest cały jakiś taki już brudny i e, nie wiadomo jaki, ponieważ on stoi tak dosyć długo już w mojej, um, pod moim prysznicem, ale jak widzicie, nie mam aż tak dużo blond włosów, tylko jak po prostu jak zauważam, że one już się zaczynają robić takie e, żółte. Paris, nie pisz. Ona chce jeść, ale już dostała. E, jak zaczynają się robić po prostu jakieś takie żółte, to wtedy nakładam po prostu ten szampon na jakieś pięć minut pod prysznicem, zostawiam i wtedy spłukuję. Jak zawsze przed moim myciem nakładam właśnie tą oto maskę lub odżywkę, obojętnie już naprawdę jaką odżywkę, teraz mam akurat, teraz mam akurat tą, więc pokazuję Wam tą. To nakładam właśnie, to już później na przykład czasami nie muszę nakładać kolejny raz odżywki po szamponowaniu moich włosów, ale jeżeli e, widzę, że jednak one są jakieś takie, nie wiem, zrobiły się jakieś takie trudne, nie wiem, poplątane całe czy coś takiego, to wtedy na, nałożę tą odżywkę, żeby mi się po prostu łatwiej rozczesywały włosy i akurat stosowałam e, tutaj tą i też tylko tutaj na końcówki, e, nie tutaj na górę, bo po prostu wtedy to mi się przetłuszcza strasznie, nie lubię tego po prostu. Tutaj tylko nakładam na końcówki, zostawiam jakieś pięć minut i spłukuję. E, Jak widzicie, te mi się już skończyły, więc teraz e, po prostu mam, będę zużywać to, co mam. E, Teraz akurat mam tutaj taki najnowszy szampon, dopiero co go właśnie wzięłam z góry z naszego schowka. I tutaj jakiś taka, jakaś taka odżywka. Myślę, że to jest chyba nawet coś takiego podobnego do tej, chyba nawet to samo. Jak wychodzę spod prysznica, to zostawiam po prostu, zrobię sobie taki turban z mojego ręcznika i z moich włosów. Wcześniej robiłam to tak, że po prostu przewracałam głowę na, tak, na tą stronę i robiłam ten turban po prostu tak o, przekładając ręcznik, tutaj sobie go tak wiążąc i później zarzucając do tyłu. Ale to zauważyłam, że mi zaczęło bardzo plątać moje włosy. Jak widzicie, ja mam je <laughs> bardzo długie, więc muszę naprawdę uważać na takie rzeczy, ponieważ później czesanie ich zajmuje mi to nie na przykład dziesięć minut, jak teraz to robię, czy tam pięć czy dziesięć minut, tylko po prostu już pół godziny. Tak więc ja uważam na takie rzeczy. Tak więc teraz zmieniłam moją metodę i za, mam wszystkie swoje włosy tak jakby do, do, zarzucone do tyłu. Nakładam po prostu ręcznik. Tutaj tylko ten ręcznik leciutko zawiązuję z włosami i go po prostu daję w tą stronę.
Później z takim ręcznikiem chodzę po domu minimum, staram się zawsze pół godziny, dlatego też na przykład zawsze myję włosy wieczorem przed pójściem spać lub rano, kiedy wiem, że na przykład przez pierwsze trzy cztery godziny nie będę, nie będę wychodziła z domu. E, ponieważ lubię, jak mi się włosy naturalnie suszą, nie lubię używać suszarki e, i po prostu po tych pół godzinach zdejmuję ten ręcznik, one są już te włosy takie, takie już nie są takie aż takie mokre. I wtedy nakładam różne te produkty, które zaraz Wam pokażę. I tutaj w tych produktach nie mam tak naprawdę jakiejś takiej określonej kolejności, w jakiej nakładam te produkty, ale to są po prostu te trzy produkciki, takie do sprysk- do spryskiwania moich włosów. I pierwszy to jest Nivea Blonde Gloss, jakiś, to jest jakaś tam odżywka, chociaż dokładnie nawet nie wiem, co to jest, ta, tak, to jest jakaś odżywka właśnie do blond włosów, tak więc ja ją spsikuję po prostu całą po moich włosach. Później przesuwam się do John Frieda, też jakiś Blonde Vitalizer, też jakiś właśnie mm, jakaś odżywka bez spłukiwania. Tak samo jadę po całych moich włosach. E, I kolejne to jest jedwab em, do włosów zniszczonych. E, chociaż tak naprawdę nie kupowałam go do włosów zniszczonych, tylko po prostu chciałam mieć taki jedwab w płynie. E, on kosztował, jak możecie zobaczyć, dziewięć dziewięćdziesiąt. E, I tak, myślę, że jest ok, chociaż na początku go nie używałam, ponieważ mi się zepsuło, zepsuł ten e, spryskiwacz. Musiałam tutaj coś później kombinować, ale w końcu go naprawiłam, więc teraz używam e, na nowo. I po prostu to psikuję, psikuję <laughs> na samych końcówkach. Czasami używam też tego olejku do włosów. Ten właśnie olejek polecała Alicja Czarodziejka, tak więc postanowiłam, że go kupię. To muszę Wam powiedzieć, że to jest niby napisane, że to jest serum, chociaż ja pod tym nie widzę jakiegoś takiego dużego odżywienia włosów. Widzę tylko, że one po prostu wydają się bardziej lśniące. E, tak więc daję sobie to po prostu czasami na mokre włosy, a czasami na suche. Jak już wtedy mam te wszystkie produkty na moich włosach nałożone, wsiąknięte mniej więcej. Ja mojej pielęgnacji włosów nie wyobrażam sobie bez szczotki Tangle Teezer i to jest tak naprawdę już moja druga szczotka. Kupiłam ją sobie ostatnim razem, jak byłam w Londynie, czyli rok temu, ale moją pierwszą, tą oto, już taka brudna jest, że uh, ale ja ją używałam przez jakieś trzy czy cztery lata, więc e, muszę powiedzieć, że całkiem nieźle. Ale powiem Wam, że ta jest znacznie bardziej wygodna do trzymania w ręce. To jest ten starszy model, to jest ta najnowsza i ona bardzo często mi wypadła i już na przykład mi się tutaj połamała, a z tą nic mi się nie działo, naprawdę trzy lata czy cztery i wszystko super. Ja powiem Wam, że ja już teraz nawet jak pojechałam ostatnim razem do Polski, to myślałam, że zapomniałam właśnie mojej Tangle Teezer i ja po prostu e, przez trzy dni nie używałam w ogóle szczotki, bo ja się po prostu bałam aż tknąć szczotki albo grzebienia normalnego, ponieważ ja już wiedziałam, jaka to będzie katastrofa na czesanie moich włosów. Ja już bez tego produktu nie wyobrażam sobie w ogóle pielęgnacji moich włosów i jeżeli tylko coś mi się z tym stanie, od razu kupuję następną, uwierzcie mi. Tak więc po tym czesaniu które zazwyczaj zajmuje mi jakieś pięć minut. Zazwyczaj zaczynam czesać od samych końcówek, po prostu tutaj, przechodząc do bardziej skóry głowy. Po uczesaniu moich włosów zostawiam je do wysuszenia naturalnego przez około, nie wiem, godzinę mniej więcej. Czasami też z tymi włosami już wyjdę na zewnątrz i nic mi się nie dzieje, ponieważ tutaj zazwyczaj one są już wysuszone, tylko tutaj zazwyczaj jeszcze z tyłu są po prostu mokre, ale jeżeli jest słonecznie, jeżeli jest ładny dzień e, i lekki wiaterek, to mi się naprawdę nic nie dzieje, nie jestem chora, nic takiego, tak więc e, lubię po prostu, jak one mi naturalnie przeschną. Może to też dlatego e, mam te włosy w takim dobrym stanie, ponieważ nie używam w ogóle suszarki. Chyba że jak muszę, ale wtedy używam e, tego takiego chłodnego powietrza. Jak tylko mogę, unikam prostownicy, unikam lokówek. E, zazwyczaj chodzę też dlatego w kokach lub po prostu w spiętych włosach, w kucych, ponieważ nie lubię, jestem, jestem po prostu za leniwa, żeby używać takich rzeczy. To mi zazwyczaj zajmuje jakieś dziesięć dwadzieścia minut, a jeżeli ja mam wstać, jeszcze przygotować się i wyjść z domu, to ja nie widzę po prostu w tej całej mojej rutynie używania rano, rano jakiejkolwiek, jakichkolwiek produktów do moich włosów, ponieważ jestem naprawdę za leniwa i nie widzę na to czasu. Po prostu jak wychodzę na jakąś imprezę, co się dzieje raz na miesiąc, to wtedy może właśnie używam e, takich rzeczy. No albo właśnie, właśnie w jakichś takich specjalnych okazjach, ale to mówię Wam, nie jest to za często, e, jest to po prostu jakiś, nie wiem, może raz w tygodniu czy coś takiego, a później na drugi dzień już zostawiam te włosy tak jak są, albo po prostu spinam. To jest też naj-, najwygodniejsze dla mnie, żeby spiąć te włosy po prostu wszystkie razem, ponieważ jak one tak są takie opuszczone i jak mam z nimi iść do pracy czy coś, od razu mi się zaczynają kołtunować, ja po prostu później skupiam się większość moje, mojego dnia na tym, żeby po prostu te włosy tutaj sobie tak, wiecie, rozczesać, bo nie mogę inaczej funkcjonować. A propos szamponów, ja Wam muszę powiedzieć, że mam akurat ten szampon z Batiste, on jest z jakimś takim gold shimmer, z jakimś takim um, połyskiem złotym. I ja tak naprawdę bardzo nie lubię e, suchych szamponów. One, nie wiem, jak ja je psikam od razu po jakichś pięciu godzinach, moje włosy stają się tutaj jakieś takie suche, trudne do rozczesania. Nie lubię tego efektu na, na maksa. Tak samo jak w ogóle nie używam em, lakieru do włosów, ponieważ nie lubię tego efektu. Tak samo jest z tym właśnie szamponem suchym. Nie widzę w ogóle, w, o co chodzi w tym całym e, szumie na właśnie suche szampony. E, ja nie widzę takiej potrzeby, aby to używać, tak więc kupiłam to już jakieś pół roku temu i dalej stoi to tak naprawdę pełne. Użyłam może jakieś dwa czy trzy razy. Mm, I tak, nie. <laughs> Um, mam również takie, taki szampon e, w kostce z Lusha. Muszę Wam powiedzieć, że on pachnie obłędnie, naprawdę. To jest w ogóle szampon od razu razem z, z odżywką i ja go próbowałam, tylko że ja mam długie włosy i słuchajcie, mi się on w ogóle nie sprawdza. On mi zostawia takie właśnie te małe, małe te takie, wiecie, odpadki z tego szamponu.
I później po prostu jak rozczesuję, to wychodzą mi razem z tą szczotką i to jest tak niekomfortowe, ponieważ później muszę się męczyć jeszcze dłużej, żeby te odpadki po prostu wyciągać, dlatego takie suche szampony i, i szampony w kostce w ogóle nie są dla mnie. Ja muszę Wam powiedzieć, że jeszcze w tamtym roku moje włosy były tak długie do, dotąd mniej więcej, a teraz jak widzicie urosły aż tyle, tak więc jest to dosyć długo, długa długość, ale to też dlatego, że ja nie byłam w ogóle u fryzjera i ja wierzę, że e, żadne tam podcinanie końcówek nie sprawia, że, włos, że Wasze włosy od razu stają się odżywione i zaczynają szybciej rosnąć i tak dalej, e, ponieważ ja nie byłam u fryzjera jakieś dwa lata czy coś takiego, a jak byłam, to byłam na przykład tylko na pasemkach, żadnym podcinaniu włosów nie pozwalałam sobie na to, bo ja wolę na przykład sobie to robić sama raz na jakieś pół roku i ja po prostu robię to w ten sposób, że sobie odginam tak włosy i tutaj tylko jakieś tam leciutkie podcinam, ale to naprawdę nie jest dużo podcinania, jak już podcinam, to po prostu taki maluteńki kawałeczek i e, tak, unikam fryzjera. Sama sobie wolę to zrobić um, i to się dzieje jakiś raz na pół roku albo raz na siedem miesięcy, osiem. Raz na miesiąc stosuję sobie jakąś taką mniej więcej odżywkę naturalną, którą sobie, sobie sama przygotuję. E, na przykład miażdżę awokado e, i dodaję oliwę z oliwek. Wtedy to wszystko nakładam tutaj po prostu na włosy, zostawiam w czepku i sobie tak chodzę po domu przez na przykład cały dzień. To tyle, jeżeli chodzi o moją pielęgnację włosów. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, piszcie oczywiście je na dole, ja postaram się na wszystkie odpowiedzieć. E, napiszcie mi, co Wy stosujecie na Wasze włosy i jakie metody u Was się najlepiej sprawdzają. Może akurat coś podłapię fajnego, e, ponieważ to musi być, wiecie, taka interakcja dwustronna. Ja chętnie też się nauczę czegoś nowego. E, tak jak widzicie, ja nie, nie zwracam uwagi tak bardzo na e, ani marki, ani, um, ani skład produktów, ale to są po prostu rzeczy, które sprawdzają się dobrze na moje włosy. Tak więc mam nadzieję, że e, podobało się coś nowego. E, Ok, dzięki Wam bardzo za oglądanie i napiszcie mi koniecznie, jak co u Was się sprawdza najlepiej. I tak, życzę Wam miłego dnia i miłego życia. Pa!